It all starts with a dead girl, a forest, the moon, scent of pines, and then the gunshot.
Dzień dobry, a więc witam was w kolejnym odcinku The Medium. Tutaj nie mogę tego otworzyć.
Is that a dollhouse? How the hell did it survive the fire?
Nie można otworzyć. Czy można?
A family photo. It's sad to see it like this.
No Dorociński jak nic.
Left behind. Forgotten.
Aha, miejsce na zdjęcia. Motylki.
Another photo. Somehow it feels wrong to just leave them lying around. I feel like I should find somewhere to put it.
Pewnie tak. No to sprawdźmy. Mamy 3 zdjęcia, no to zróbmy. Już chyba wiem, o co chodzi. Zdjęcie ślubne, potem jak jest w ciąży. Tak, te. Cholera. Okrągłe. Tak, i tutaj by musiało być tak. Wow. Co tam się stało? Nic nie mogę zrobić.
I think that's it. The Rekovich family history.
Gra ma jakiś ewidentny problem z wczytywaniem dialogów. Teraz, akurat teraz. Bo coś mi się wydaje, że tutaj też jeszcze mógłbym coś zrobić. Zobaczcie, nacisnę Escape. A nie, nic się nie dzieje. No dobra, ale jakoś mi to nic nie dało, nie? Demony. Coś się tutaj pali, ale...
All right. Let's see what's on the flip side of this place.
Ej, no niezła ohyda. Ten domek dla lalek był.
An ornate butterfly. Why do I feel that's not all you are?
Jest bardzo ważny, bo w twoim domu nawet u Jacka było ich pełno.
Strange. It's like feelings etched into the wall.
Małżeństwo. Nie wiem, może w ciąży tutaj, to jakby żałoba jakaś.
This looks eerily familiar.
Jakie mamy teraz dostępne opcje? A tu nic nie ma? Nic nie ma. To sprawdźmy, jak to wygląda na zewnątrz. Też nie możemy wyjść. No dobra, chyba trzeba wrócić. Tu tego motylka może da się przypiąć. Gra ma jakiś problem.
The dollhouse. It's open.
No właśnie. Nie wczytują się dialogi.
A tiny mirror. I wonder.
Chyba nic się nie dzieje. Coś słyszę. Ale nie jestem pewny gdzie. Czy tutaj mnie to gdzieś przyniesie?
I knew it. The dollhouse, the mirrors, it's all connected.
Zobaczcie to i znowu escape.
This room feels like I shouldn't be here.
Jest problem z dialogami.
There's something underneath.
Pewnie motyl będzie.
Hey. Wait. I don't think this belongs here.
To pytanie, gdzie pasuje. Poduszka.
I hate you.
I znowu escape. No ja na łeb dostanę dzisiaj.
All of you. None of you know. None of you understand.
I do.
Another mask. Were those the friends Sadness talked about?
Maybe.
What is this? A tea party with the devil?
I know. I understand. I can feel your pain.
What the hell?
We can show them. We can make them understand. Make them feel what it's like. What it's like.
Za wkurzające gadanie. No i nie mam jednej tej. No, a wiem, gdzie leży, bo widziałem ją na tym. Tutaj gdzieś widziałem. Zobaczcie, jest, jest. Nie, czy to nie jest maska? Kurna, to chyba nie jest maska. Musimy chyba sobie inaczej poradzić. Tutaj w motylkach nic. Tam też nic nie będzie. Lusterko na razie zostawimy. Tu nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Dobra, to spróbuję lustro przestawić.
This room, it feels very familiar.
Bo był twój. Koleżanko, ja potrzebuję twojej czaszki i motylka.
And another one.
Już mam ich dużo.
Locked. 4 slots. I guess.
Tak, na 4 motyle, ale najpierw chcę tutaj jeszcze iść. O! Ryba. A, motyl. Escape?
I don't need her! She took my mom away from me! I hate her! I wish she was dead!
Lily, No, it was not my fault! What the hell's happening to me? Hope that's the last of them.
Ten jest ostatni. Takie dwie takie kropki. Głupkie mają takie dziwne. Poczekajcie, wiem, że na pewno ten to jest ten. Ten to jest chyba ten. A ten? To co, ten? I co? I tamten będzie ten?
Save yourself. Let me help you.
What about her?
Leave her. Let her burn.
Oh God. That's 3. This place is like an emotional graveyard.
Widzicie, czyli tutaj przełączamy się między światami, ale były momenty w grze, gdzie te dwa światy mieliśmy równocześnie. Na górze pokazany jeden i na dole pokazany jeden. I według mnie właśnie do góry i na dole zbędna rzecz. Znaczy rozumiem, że to pasowało im do koncepcji, ale zdecydowanie wszystko lepiej działa, jeżeli grasz na jednym. No to coś się dowiemy teraz z tego spotkania herbatkowego.
Escape.
But I can't leave her here. She'll die.
Good. Remember, Mommy? It's all her fault.
No, no, no! She's my sister!
Then set me free, and I will save you both.
Ah! Shit!
Co się dzieje? Jak to się ucieka stąd? Muszę wrócić do lustra chyba. Albo mi moce nie działają. Cholerka, jeszcze raz będę musiał to. Żebym się ogarnął, nie? Tutaj z tym. Uciekaj! Wow, udało się. No to idziemy, nie? Czy co, smutka Lilian uwolniła jakiegoś potwora?
God damn it.
Co, escape.
That thing. It came from her.
No. Wiecie, że ja tą grę restartowałem komputer i...
Bought its way out with our lives.
Jeszcze? Jeszcze będzie gadać. Ja będę escape wciskał, żeby ona gadała.
Lily. I need to find her.
Daddy, where is Marianne?
Po tym dialogu kończę odcinek. No ja muszę zrobić przerwę, ja muszę się dowiedzieć, co ja mam z tym Bugiem zrobić.
She needs to stay at the hospital a while longer.
Każda linia dialogowa.
Will she be all right? I want to see her.
She's asleep, honey. The doctors aren't sure when she's gonna wake up.
I was in a coma. That's why I couldn't remember anything.
A więc widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już bez wad. I tyle, nie? Ja wam dziękuję. Do następnego.